Shimmy, shimmy, y'all, shimmy, yam, shimmy, yay. I'm an old dirty dog all day. No way, Jose. Your girl only go one way. I mean, madre.
Siemanko, z tej strony Diamond i lecimy z odcineczkiem. Dzisiejszy odcinek informacyjny z Hardcore Skkf'a. Tak. I tak, to jest to koniec edycji. Jak widzicie, mam piękne zbrojki, mieczyki, piękne główki, które zabiłem. <laughs> No, resztki po ludziach, które jeszcze tam wyrzuciłem jakieś, no, pszczółki w ogóle. No ale tak, pytania co do przyszłej edycji. Czy będę przyszłą edycję nagrywał? Na pewno tak. Czy będę z kimś to nagrywał? Możliwe. Czy będzie gildia? Możliwe. Czy będę ludzi przyjmował do gildii? Możliwe. <laughs> No i tyle z informacji. Przejdźmy do odcinka. Przejdźmy sobie na dół do Ender Chesta. Przepraszam za lagi, bo mi się renderuje jeszcze jeden filmik, który wstawię. No i tak, co my tu mamy? Zbrojki, mieczyki, wszystkie potrzebne itemki. No, za dużo nie grałem na tej edycji. O, jakie lagi. Widzicie? Widzicie to? Dobra, idziemy. Pokażę wam, gdzie są kity. Tu sobie dajemy kit. Zaraz wam to pokażę, czekajcie. I proszę, zbrojka i mieczyk. Widzicie? Nie wiem, po co ja to biorę. Oj, i lagi znowu. Tutaj piękna świnka. No i tyle. Komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. No i siema.